Kochaniutcy, no co ja mam wam powiedzieć? Trzeba zawsze wierzyć, tak jak ja to powtarzam, ja się będę powtarzał i się będę powtarzał. Zobaczcie znowu, znowu co wpadło. Patrzcie na to. Dzień dobry, kochani, to znowu Rafik. Znowu was witam z mojego wykopkowozu, pracowozu. Znowu jadę sobie na kopanie do wody. Dzisiaj 26 stopni. Jest dzisiaj piątunio. Także lecę do wody. Dzisiaj normalnie sobie wejdę już w spodenkach i w koszuli. Połazimy, pozaglądamy, czy coś pogubili, nie było mnie tam kilka dni. Może nie było detektorysty, może coś zostało, bo pomimo brzydkiej pogody to tutaj też się kąpią. Jedziemy sprawdzić. Jutro jest sobota, do pracy, po pracy też pewnie w teren. Trzymajcie kciuki, zapraszam Was wszystkich do oglądania i być może, czego sobie również życzę, przy fantach. Kochani, za mną już jakieś 40 minut poszukiwań i mój pierwszy fant. Chyba klucz do rowera z krokodylkiem. Jakim fajnym. Mój pierwszy stary fant, widać, że on długo tu przeleżał. Kurczę, bele jakoś go pominąłem. A teraz wyszedł. A tak to mam tylko i wyłącznie 3 folijki, kapsla i z chlebka jakieś tam, wiadomo, te zamknięcie folii metalowe, metalowo-plastikowe. I tu znowu mam sygnał złomowaty. Zobaczymy, do tego już razem może uda mi się wykopać. O, nawet podjąłem za pierwszym razem. To może zobaczymy, co to. Patrzcie na to. Bez kolczyka nie wracam. Na waszych oczach. Bez kolczyka nie wracam. Bazarek, bazarek. Ale jest pierwsze biżu dzisiaj. No i ekstra. W końcu mi się udało coś wykopać na żywo przy was, jak do was marudziłem. Bajka. No ale tak jak mówię, ludzie się kąpią, bo jest trochę ludzi. Większość dzieciaków, wiadomo. Starsi akurat wyszli, jak ja przyjechałem. Woda jest ciepluteńka, elegancko. Mogę chodzić dzisiaj od początku po płytkiej wodzie i to jest dla mnie świetne. Chyba była folijka, bo jasne, że folijka. Drugi raz ją popchnąłem i gdzieś przepłynęła. I to jest fajne, że mogłem zacząć od płytkiej wody i przeszukuję płytką wodę. Znowu złomowaty sygnał.
No, ten już jest głębiej. Nie udało mi się tak jak tamtego za pierwszym razem. Ale mamy chyba za drugi. Także wyszarpiemy to i zabierzemy do śmieci. A czymże to jest? Weź tu znajdź kawałek złomku. Jak on się nie świeci, panie i panowie, to wtedy jest zawsze duży problem. No niestety, ja tu nic nie widzę. Nic a nic. Nie mam pojęcia, co to. Może to być jakiś zwykły kamyczek, kawałek złomku prawdziwego. Nie ma tu nic. Ale fajnie jest, no, woda jest ciepluteńka. Ciepluteńka woda. Tak jak widzicie, ja sobie śmigam w koszuli mojej tradycyjnie, żeby mnie słoneczko nie przypiekało. I w szorcikach. No i co? No i lecę, no lecę, lecę, kurde bele, jeżeli będzie coś fajnego, to ja się wam załączę. A na razie dwa fanty wykopane. Widzieliście. Także do zobaczyska, mam nadzieję, przy następnym fancie. Jeżeli na płytkiej wodzie nic nie będzie, to może głębsza woda coś da. No ale i ja tu wysprzątałem i ktoś pewnie sprząta, także baja, baja. Lecę dalej. Kochani, mój zdecydowanie najlepszy sygnał dziś. Zobaczcie, jak się nabił. Jaki kolczyczek. To będzie następny, kolejny bazarek do kolekcji. Ale śliczny. I pierwszy świeży sygnał dzisiaj. Pomimo, że mam kapsla w miarę świeżego, był zadeptany. A ten kolczyczek, powiem wam, jeżeli leżał tak, nie chciałbym na niego stanąć, nie? Bo leżał na wierzchu. Mógł być nawet dzisiejszy. Bardzo ładny, śliczny. Tymi kwiatuszkami lecimy dalej. Kochaniutcy, no co ja mam wam powiedzieć? Trzeba zawsze wierzyć, tak jak ja to powtarzam, ja się będę powtarzał i się będę powtarzał. Zobaczcie znowu, znowu co wpadło. Patrzcie na to. Widzicie to? Widzicie to? Popatrzcie. Kolejna. Kolejna. Ta już z jakimiś napisami. Akier Stainless Steel.
Bardzo ładna. No śliczne. One są prześliczne, te bransoletki. Pomimo że stainless steel, ale piękne. <laughs> No mega, nie? Co wypadł prawie bransoleta. Ale mam trzy biżuterie i klucz. Lecimy dalej. No i kochani, wchodzimy na głębszą wodę. Tutaj chyba mamusia z jednym, a tam tatuś właśnie wpływa pod spód i drugiemu rybki łowi. Co chwilę jej dają rybeczki. Kurczę, bele, mają pracę, nie? A my wchodzimy na głęboką wodę. Zaczynamy się pomału, że tak powiem, taplać po całości. I będziemy widzieli, czy coś tu zgubili na tej głębszej wodzie, czy nie. Oby coś było więcej. Oby jeszcze dzisiaj coś wpadło ciekawego. Fajnie by było. Mam jeszcze kawał do przejścia, więc nadzieja umiera ostatnia z momentem wyjścia z wody, prawda? No. Może takie będą właśnie filmiki też puste, bo takie też muszą być. Rafik nie zawsze wszystko znajduje. Nie zawsze znajduje dużo, nie zawsze znajduje piękne rzeczy. Czasem jest posłucha, chociaż nie ma co dzisiaj narzekać, bo kilka fantów mam. Zaś mam ładną bransoletę za kilka euro czy kilkanaście. Więc co tu narzekać? Co tu narzekać? Tu nie ma co narzekać. Co tu jest? Taka góra. O, nagle taka góra, widzicie, że aż detektor się na niej zatrzymał mi. Nie wiedziałem, co się dzieje, że taki opór nagle dostałem. Ale śmigamy. Śmigamy. Tu jakiś złomek, ale nie będę go kopał. O, i zaś pod góreczkę idę. A za chwilę będę schodził z górki i potem tam zawsze jest nagły spad, więc dalej już się nie pójdzie. Do zobaczyska przy fantach, kochani. Mam nadzieję, że takowe będą. Jedynymi pięknymi sygnałami na głębokiej wodzie są puszki, kochani. Tam już jest jedna, ale tamta jest fest stara. No też niby zwrotna, ale tak zarośnięta, że pójdzie do kosza. A i folia. A teraz druga puszka świeża, widzicie. Zabieramy. Ta druga przynosi Rafikowi 15 centów. No i poza tym <laughs> sobie deptam jak ten ciul w koło, ale sobie będę deptał dalej. Ja tam kocham wodę.
Trochę się za tym nakopałem dziadostwem, ale widzicie, kolejny bazarkowy kolcok. Nawet go chyba już lekko. O, tak miał być. Leci do saszety i dalej. Kochani, zobaczcie, psia mać. Psia mać, czy to jest mądre? W jednym miejscu. Tą, co wam pokazałem, a za chwilę następne. Co chwilę. Przecież taka puszka, żeby zatonęła, musi być napełniona wodą i rzucona z wodą. Tego tutaj, kurde, wiaterek nie dopchał, bo by popłynęło dalej. Mądre to psia mać? Na pewno nie. Jedna małpa z brylami wchodzi we wodzie i se wykopał drugą małpę z brylami. No by to szlak, nie? Digital Box 12 tysięcy. Grape Ice. No, zabieramy małpę. Patrzcie teraz, kochani, co się tu wynurza. Chyba jakiś czas temu wykopałem jedną stronę od nich, a teraz je dorwałem całe. Także zabieramy śmiecia. Nie będzie tu leżał, a już prawie po szyję. Już prawie po szyję go wykopałem. Kolejny mamy kolcok, kochani. Kolejny kolcok. I ten nie wiem, czy będzie też bazar, czy srebro, bo jest taki ciemny dosyć, fajny. Ale stawiam na to, że może być bazar. Obejrzymy w domu, bo tutaj teraz nic nie widzę. Zabieramy, lecimy dalej. <laughs> Patrzcie na to. Patrzcie na to, co wykopałem teraz. Mały bączek. Nie wiem, czy tu się ktoś z pieskiem kąpał, czy co. Ale fajny, elegancki. Nie ma serduszka. <laughs> Chyba że zamulony jest. Jasne, że zamulony był. Słychać go, ale elegancki. Zabieramy. Koniec na dziś, kochani. Koniec na dziś. Widzieliście, co było. Bransoleta, kolczyki. Wszystko widzieliście, nie będzie podsumowania. Także pomykam do autka, przebierać się. I na razicho, do zobaczyska znów. A miało nie być podsumowanka, a jest podsumowanko. Takie to szybkie, o kurczę bele właśnie. No to jest ten kolcok najświeższy, najładniejszy, bo tam widzę, że kamerka GoPro przy tym wietrze, kurczę, zawodzi. Nie mam tej osłony na mikrofon i no sami słyszeliście, że nieraz nie słyszeliście. Ale tutaj ten kolcok taki najładniejszy.
Trzy już takie starsze, bazarkowe. Tutaj dzwoneczek dzwoni, zazwyczaj takie kotką wieszają. Co on robił we wodzie? Nie wiem. No i zdecydowanie fantem wypadu kolejna piękna bransoleta, których już jest trylion u Rafika. No i ten klucz z krokodylkiem. Takim o tu. Szybciutko. Dziękuję, że jesteście. Zapraszam Was do kolejnego filmiku. No i do subskrypcji, podbijania również filmików, bo można go podbić, wtedy oglądalność gdzieś tam będzie troszeczkę lepsza. Jeżeli możecie, macie taką funkcję, jak dacie łapeczkę i tak dalej, to możecie podbić również filmik. Bardzo proszę o to, bierzcie się do roboty, podbijajcie. Na razie, trzymajcie się, do zobaczyska znów.